Nierejestrowana działalność gospodarcza. Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie, jak w praktyce wygląda nierejestrowana działalność gospodarcza. Moim gościem jest Iza, prywatnie moja dobra znajoma, a zawodowo już ponad 5 lat właścicielka biura rachunkowego, która prowadzi, że tak powiem, moje dwie firmy. I dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie o nierejestrowanej działalności gospodarczej pod kątem właśnie takich osób jak ja, czyli freelancerów, osób, które zajmują się na przykład tworzeniem stron internetowych, grafików, copywriterów, tych osób, które są na początku swojej drogi, które chcą właśnie zacząć swój własny biznes, a może też są na etacie i właśnie o tych wszystkich wątpliwościach opowie dzisiaj Iza. Dla kogo jest ta forma nierejestrowana działalność gospodarcza? Właśnie, Iza, pierwsze pytanie. Kto i kiedy może założyć nierejestrowaną działalność gospodarczą?
Działalność nierejestrowaną może prowadzić każda osoba. I tutaj dodam taką ciekawostkę, nawet może być to ta osoba, która pracuje obecnie na etacie. Najważniejsze jest to, aby spełniła jeden podstawowy warunek i tym warunkiem jest nieprzekroczenie 75% minimalnego wynagrodzenia od lipca 2023, ponieważ nowe przepisy weszły w tym roku w lipcu. Kwota, jaką nie może przekroczyć przychód z działalności nierejestrowanej dla takiej osoby, to jest 2700 zł.
Jest to właśnie świetna informacja, dlatego też nagrywamy to wideo, ponieważ właśnie na stan dzisiejszy, czyli na sierpień 2023, ta kwota właśnie została w sposób wyraźny, że tak powiem, powiększona do tej kwoty 2700, więc można założyć taką właśnie nierejestrowaną działalność gospodarczą, która często nazywana jest właśnie taką firmą na próbę, prawda?
Tak. Jest to bardzo dobre rozwiązanie dla osób, które często borykają się z takim problemem, zastanawiają się, czy rzucić pracę, czy rzucić etat, który jest, wiadomo, stałym źródłem dochodów i założyć taką działalność. Wiadomo, wiąże się to z pewnym ryzykiem. Tutaj mamy taki pewien bufor bezpieczeństwa, który pozwala nam na to, żeby spróbować, zobaczyć. Wiadomo, po przekroczeniu tego progu 2700 mamy już obowiązek założyć działalność gospodarczą. Dopóki nie przekraczamy tego progu, możemy tak co miesiąc aż do końca grudnia 2023 osiągać takie przychody. Czyli graniczna kwota to jest 2700. Ale jest też pewne ograniczenie. Czekałam na to pytanie, kiedy je zadasz, więc już się sama wychylę. Uwaga, nie każdy też może taką działalność nierejestrowaną prowadzić, ponieważ jeśli prowadziłbyś działalność gospodarczą w ciągu ostatnich 60 miesięcy, tak, to już nie możesz tej działalności nierejestrowanej prowadzić.
Czyli 5 lat.
Może w praktyce, gdybyś miał działalność w 2021 roku, zamknąłby się w grudniu, to w 2023 roku takiej działalności nierejestrowanej nie możesz podjąć.
Czyli 5 lat do tyłu.
Dokładnie.
A co się dzieje w momencie, kiedy przekroczymy w danym miesiącu te 2700?
Tak jak powiedziałam wcześniej, jesteś zobowiązany do tego, żeby założyć działalność gospodarczą.
Dobrze, a powiedz Iza, jak prowadzenie tej nierejestrowanej działalności wygląda w praktyce? Jak możemy rozliczać się z klientem? Jak wystawiać, czy możemy wystawiać fakturę, czy musimy wystawiać faktury? I jak to rozliczać, tak? Czy jesteśmy zmuszeni, że tak powiem, posiadać swoje biuro rachunkowe? Jak to wygląda w takiej czystej, praktycznej postaci, czyli mamy klienta, świadczymy mu usługę, klient chce od nas fakturę i co wtedy? Do czego jesteśmy zobligowani?
Generalnie od pierwszego dnia prowadzenia działalności nierejestrowalnej jesteśmy zmuszeni prowadzić taką uproszczoną księgowość, ponieważ jest to pewnego rodzaju forma działalności, co prawda nierejestrowalna, dlatego proponuję zakup uproszczonej książki przychodów i rozchodów, do której osoba taka powinna wpisywać swoje miesięczne przychody. I odpowiadając na Twoje pytanie, tak, koszty także można tutaj ujmować.
Mhm. A jak jest z tymi fakturami? Na jakiej zasadzie? Czy możemy wystawiać i jak? No bo wiadomo, klienci chcą faktury, prawda? Żeby w koszty.
Na żądanie klienta jesteśmy zobowiązani do wystawienia faktury. Jeśli klient nie zażąda takiej faktury, osoba prowadząca nierejestrowalną działalność ma obowiązek dokonać odpowiedniego wpisu w książce w dacie osiągnięcia przychodu.
Mhm. A czy płacimy od takiej kwoty właśnie podatek dochodowy?
W przeciągu roku osoba prowadząca nierejestrowaną działalność nie dokonuje wpłat do Urzędu Skarbowego z tytułu zaliczek. To wszystko jest rozliczane w PIT-cie rocznym, czyli do końca 2024 roku, do końca kwietnia.
Mhm.
Wpisuje się taką działalność w inne źródła i tam wykazujemy zarówno przychody, jak i koszty.
No właśnie, tutaj, że tak powiem, trąciłaś kolejne moje pytanie, czyli właśnie o obowiązkach. Jakie są jeszcze obowiązki takiej osoby, która prowadzi nierejestrowaną działalność gospodarczą?
Obowiązków generalnie więcej nie ma. Bardziej bym powiedziała, z czego jesteśmy zwolnieni przy prowadzeniu działalności nierejestrowalnej. Jesteśmy zwolnieni przede wszystkim z wszelkiego rodzaju zgłoszeń do ZUS-u. Jesteśmy zwolnieni z wpisu do CEIDG, czyli Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej i tak jak powiedziałam, z płacenia uproszczonych zaliczek w ciągu roku.
Super. Ja tylko jeszcze dodam, zanim przejdę do następnego pytania, że kontakt do Izy znajdziemy w opisie tego filmu, także jeśli ktoś szuka biura rachunkowego lub chce więcej na ten temat właśnie porozmawiać z Izą tutaj bezpośrednio, to telefon damy właśnie w opisie tego filmu. A powiedz Iza, jak to jest z kasą fiskalną, bo wiem, że są jakieś nisze, branże, które też tutaj mają obowiązek posiadania takiej kasy fiskalnej.
Oczywiście, zacznijmy od początku, jeśli chodzi o kasę fiskalną.
Każda osoba, można powiedzieć, jest zwolniona do 20 tysięcy przychodu z rejestrowania na kasie fiskalnej. Oczywiście, jeśli założyła taką działalność w połowie roku, adekwatnie wyliczamy tą proporcję do 20 tysięcy. Natomiast są pewne branże i wykonywane usługi, które narzucają nam obowiązek posiadania tej kasy fiskalnej, nawet jeśli prowadzisz działalność nierejestrowalną. Mianowicie mówię tutaj o usługach fryzjerskich, kosmetycznych, sprzedaż perfum, wód toaletowych, oczywiście takie rzeczy jak sprzedaż paliwa, sprzętu RTV, AGD. Wiadomo, musimy mieć kasę fiskalną.
Mhm. Powiedz jeszcze o promocji, która wiem, że u Ciebie jest bodajże do 17 września, tak? Dla każdej nowej osoby, która założy działalność.
Tak, zapraszam do współpracy do naszego biura, ponieważ mamy bardzo fajną promocję, mianowicie dla osób, które założą u nas działalność gospodarczą i konto, otrzymają 500 zł feedbacku w postaci złotówek na swoje konto. Także zapraszamy do kontaktu. Żeby przekonać, to jeszcze otrzymuje każda osoba dwie aplikacje do wystawiania faktur, które są oczywiście za darmo, program do skanowania faktur, wszystko odbywa się drogą elektroniczną. Dużymi krokami przygotowujemy się także do KSeF-u, także obsługa jest, staramy się obsłużyć klientów na najwyższym poziomie i zapraszamy do współpracy.
Tak jak mówiłem, telefon kontaktowy do Izy w opisie tego filmu. Iza, bardzo Ci dziękuję. I co? Myślę, że kolejne filmy przed Tobą.
Jeśli zaprosisz, czekam na ofertę.
Pierwsze, jasne, traktuję to jako oficjalne zaproszenie. Do następnego wideo, hej!